Ręki wpłacił 4 złote. Stasiek, ty kurwa psi oddechu, miej tyle odwagi i potwierdź zeznania Duchnowskiego w sprawie roweru, mamy dowody.
No.
Dobrze.
A jak to, ty pijany? A co ty chcesz przyjść na piwo tu, czy co?
Dobrze, nie ma sprawy.
Pojebani, słuchaj.
Nie ma sprawy.
A rozjaśniasz, ile wyszło?
Dla Stasia 1000 euro wpłacił 4 złote.
No mało to, no.
Stasiu, jesteś bohaterem narodowym, kochamy cię, masz tu od nas 1000 euro, jesteś największą gwiazdą na świecie.
To czekaj na razie, chuj. Na razie trzymaj to w domu, jak się podjebiesz jesteś, to chuj tam. Jak coś, to ja zajdę najwyżej do ciebie niedługo.
Nawet na Antarktydzie pingwiny śpiewają o tobie piosenki, a bociany już chcą wracać do Ełku.
Albo to tak najwyżej przyjedziesz, jak będziesz chciał. Dobrze, dobra, najważniejsze, że masz, dobra, dzięki, no na razie.
<laughs> Do kieszeni. A, nie? <laughs> Kurwa mać.
Robert to ja Andrzej Małpa wpłacił 4 złote. Cześć Robert.
Kurwa.
Słyszałem, że masz problem z kuzynem. Akurat tak się składa, że mieszkam w Lublinie i moje jechać i poszukać tego Władka.
Tak. Ale to jest...
Robert, powiedz mi tylko, gdzie mam go szukać i jak on się nazywa dokładnie. Trzymaj się, Robert.
Słuchaj, Władysław Sadowski i w Spiczynie go szukaj. Albo w Kijanach. To go tam znajdziesz. Sfera. A ja z nim tam pojadę, bo przerwę.
Sławek wpłacił 5 złotych. Witam i kocham, tęskniłem za wami.
Chuj, tlen się wezmę, kurwa, stryjeczny. Ja pierdolę.
Filip wpłacił 4 złote. Picie to życie, chłopaki. Pozdrawiam serdecznie z Irlandii Północnej.
O, tam zimno, zimno masz.
Dzięki.
Andrzej Małpa wpłacił 4 złote. Cześć Robert. Słyszałem, że masz problem z kuzynem.